Cichy wróg twojego umysłu, niedobór snu i jego wpływ na psychikę. Czy kiedykolwiek obudziłeś się zmęczony, mimo że spałeś całą noc? A może masz wrażenie, że twoje myśli są coraz bardziej przytłaczające, a stres trudniejszy do opanowania? Może to nie twoja praca, nie relacje, ale twój sen. Sen to nie tylko czas odpoczynku, to kluczowy fundament zdrowia psychicznego, a jego brak działa na mózg jak cichy sabotażysta. W dzisiejszym świecie sen często bywa traktowany jak luksus, a nie konieczność. Skrolujemy telefon do późna, pracujemy po godzinach, kładziemy się spać z głową pełną problemów. Skutki? Niepokój, drażliwość, problemy z koncentracją, a z czasem nawet depresja czy stany lękowe. Brzmi znajomo, ale dlaczego właściwie brak snu tak bardzo wpływa na naszą psychikę? Wszystko zaczyna się w mózgu. Podczas snu dochodzi do procesów czyszczenia. Mózg usuwa toksyny, przetwarza emocje, utrwala wspomnienia. Gdy śpimy zbyt krótko lub niespokojnie, te procesy są zaburzone. Nasz mózg pracuje na pół gwizdka, a my zaczynamy to odczuwać każdego dnia. W badaniach opublikowanych przez National Sleep Foundation wykazano, że osoby śpiące mniej niż 6 godzin na dobę są o 2 razy bardziej narażone na rozwój depresji. Co więcej, brak snu pogłębia już istniejące problemy emocjonalne. To jak błędne koło. Źle śpisz, masz gorszy nastrój, trudniej zasnąć. Zatrzymajmy się tu na chwilę i zadaj sobie pytanie, czy naprawdę dajesz swojemu umysłowi czas na regenerację? Jeśli nie, nie jesteś sam. Ale dobra wiadomość jest taka, że można to zmienić i to szybciej niż myślisz. Jak brak snu niszczy twoją psychikę? Krok po kroku. Wiesz już, że brak snu wpływa na mózg, ale jak dokładnie? Zacznijmy od emocji. Gdy nie śpimy wystarczająco długo, nasza amygdala, część mózgu odpowiedzialna za przetwarzanie emocji, działa nadaktywnie. Efekt? Reagujemy silniej, nawet na drobne bodźce. Jesteśmy bardziej drażliwi, lękliwi i przytłoczeni. To nie koniec. Niedobór snu obniża poziom serotoniny i dopaminy, neuroprzekaźników odpowiedzialnych za dobre samopoczucie i motywację. Czujemy się przygnębieni, mamy mniej energii i trudniej podejmujemy decyzje. Mózg funkcjonuje w trybie przetrwania, a nie rozwoju. Ale to nie tylko emocje, to też relacje. Gdy jesteśmy niewyspani, trudniej nam słuchać, rozmawiać i empatyzować. A konflikty wynikające z irytacji pogarszają nasze samopoczucie. Brzmi jak spirala? Tak właśnie działa brak snu, zaburza wszystko, od uczuć po komunikację. Co ciekawe, badania z Uniwersytetu Berkeley wykazały, że jedna nieprzespana noc może zmniejszyć aktywność w korze przedczołowej, części mózgu odpowiedzialnej za logiczne myślenie, nawet o 30%.
To tłumaczy, dlaczego po słabej nocy mamy mgłę mózgową i trudności z koncentracją. Ukryte sygnały niedoboru snu, czy je rozpoznajesz? Nie trzeba cierpieć na bezsenność, żeby twój sen pogarszał zdrowie psychiczne. Często objawy są subtelne, ale powtarzające się. Na przykład budzisz się w środku nocy bez powodu, rano boli cię głowa, masz problemy z pamięcią, albo irytujesz się z byle powodu. Znasz to? Twój organizm potrafi bardzo wyraźnie powiedzieć: potrzebuję snu. Tylko trzeba go słuchać. Częste ziewanie w ciągu dnia, brak motywacji, niekontrolowane podjadanie – to wszystko mogą być efekty zakłóconego rytmu dobowego. Co ciekawe, wiele osób tłumaczy zmęczenie lenistwem. Tymczasem przyczyna może tkwić w jakości snu. Nawet jeśli śpisz 7-8 godzin, ale często się budzisz, śpisz płytko albo w hałasie, twój mózg nie regeneruje się prawidłowo. Zaburzenia snu nie muszą wyglądać dramatycznie. Czasem wystarczy kilka złych nawyków, jak jedzenie tuż przed snem, ekspozycja na światło niebieskie z telefonu, czy myślenie o pracy w łóżku, by zakłócić ten delikatny system. Błędy, które popełniasz przed snem i nie wiesz, że ci szkodzą. Zasypianie to nie przycisk wyłącz, to proces, a ten proces łatwo zaburzyć. Jednym z najczęstszych błędów jest używanie telefonu w łóżku. Światło niebieskie emitowane przez ekran hamuje produkcję melatoniny, hormonu snu. Efekt? Trudniej zasnąć, sen jest płytszy, a poranki trudniejsze. Inny częsty błąd? Jedzenie przed snem. Kolacja o 23 brzmi niewinnie. Twój organizm zamiast odpoczywać, trawi, a to oznacza gorszy sen i większe ryzyko koszmarów. Nie można zapominać o stresie. Gdy idziesz spać zestresowany, twoje ciało produkuje kortyzol, hormon walki lub ucieczki. To naturalne, ale absolutnie niepożądane przed snem. Często bagatelizujemy też środowisko snu. Zbyt wysoka temperatura, hałas, nieprzewietrzone pomieszczenie. Wszystko to wpływa na jakość odpoczynku. Nawet kolor światła w pokoju może mieć znaczenie. Proste sposoby na lepszy sen i mocniejszą psychikę. Poprawa snu nie musi oznaczać rewolucji. Czasem wystarczy kilka małych zmian. Zacznij od rutyny. Chodź spać i wstawaj o tej samej porze, nawet w weekendy. Twój mózg kocha regularność. Wyłącz elektronikę minimum godzinę przed snem. Zamiast scrollować, sięgnij po książkę, weź kąpiel, posłuchaj spokojnej muzyki. Pomóż swojemu mózgowi przejść z trybu działania do trybu regeneracji. Spróbuj technik oddechowych, np. oddychanie 4-7-8, wdech przez 4 sekundy, zatrzymanie 7, wydech 8. To naturalnie wycisza układ nerwowy. Możesz też zapisać myśli przed snem, wyrzucając z głowy to, co cię stresuje. Dbaj o otoczenie. Pokój powinien być ciemny, cichy, chłodny, około 18 dog. Zainwestuj w dobrą poduszkę i materac.
To nie luksus, to inwestycja w twoje zdrowie psychiczne. Podsumowanie. Jak zamienić sen w supermoc psychiczną i dlaczego warto zacząć dziś? Sen to nie strata czasu. To najtańsze i najpotężniejsze narzędzie regeneracji psychicznej, jakie masz. Dzięki niemu twój mózg czyści się z toksyn, porządkuje emocje i daje ci siłę do działania. Jeśli zaczniesz traktować sen poważnie, zauważysz różnicę. Mniej lęku, więcej spokoju, lepsza pamięć, lepsze relacje. To domino działa w obie strony. Dobry sen, silna psychika, lepszy sen i tak dalej. Nie musisz od razu zmieniać wszystkiego. Zacznij od jednej rzeczy. Może to będzie wcześniejsze wyłączenie telefonu. Może kupisz zasłony zaciemniające. Każdy krok się liczy. Każda noc lepszego snu to inwestycja w ciebie. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że naprawdę chcesz coś zmienić. I to już ogromny krok naprzód. Sen to nie luksus, to fundament zdrowia psychicznego. Kiedy go zaniedbujemy, nasz mózg nie ma szansy na regenerację. Emocje wymykają się spod kontroli, a codzienne wyzwania stają się coraz trudniejsze do zniesienia. Przez cały ten film zobaczyłeś, jak zły sen wpływa na poziom stresu, koncentrację, a nawet relacje z innymi ludźmi. Dobra wiadomość jest taka, że poprawa jakości snu nie wymaga wielkich inwestycji. Czasem wystarczy mała zmiana nawyków, aby wszystko się zmieniło. Jeśli chcesz odzyskać wewnętrzny spokój, lepszy nastrój i więcej energii każdego dnia, zacznij od tego, jak kończysz dzień. Ogranicz niebieskie światło, stwórz rutynę wieczorną, zadbaj o ciszę i ciemność w sypialni. Twój mózg ci za to podziękuje, nie tylko lepszym snem, ale też większą odpornością psychiczną. Pamiętaj, lepszy sen to lepsze życie. Jeśli chcesz więcej takich materiałów o psychice, zdrowiu i codziennych zmianach, które robią różnicę, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i kliknij lubię to. A jeśli masz swoje sposoby na lepszy sen, podziel się nimi. Twoja historia może pomóc innym.